Powiedz, co zamierzasz zrobić ze swoim jedynym, dzikim i bezcennym życiem. Cześć, jestem Gaja i prowadzę bloga GajaPisze.pl o minimalizmie, zrównoważonym stylu życia i rozwoju osobistym. 4 lata temu opublikowałam tutaj filmik o książce Esencjalista. Mniej, ale lepiej. I przez te 4 lata od opublikowania tego filmu esencjalizm właściwie towarzyszy mi cały czas. Ja swojego czasu czytałam bardzo dużo takich książek, właśnie takich poradnikowych, lepszych, gorszych oraz takich zupełnie bezwartościowych. Sporo jest na rynku książek, które chcą zmienić Wasze życie, ale de facto jest to zbiór jakichś oklepanych formułek, lania wody i tak dalej. Natomiast jeżeli chcielibyście sobie zaoszczędzić czasu i przeczytać tylko jedną tego typu książkę w życiu, to myślę, że powinna to być ta książka. Greg McKeown napisał tę książkę, która stała się bestsellerem New York Timesa. Jest to książka, która ma swoje stałe miejsce w mojej biblioteczce. Jest ona po prostu dla mnie czymś bardzo ważnym, czymś, co zmieniło de facto moje życie na lepsze. Zaraz opowiem Wam dlaczego. Natomiast niedawno zgłosiło się do mnie wydawnictwo MT Biznes z informacją, że na podstawie książki powstał planer esencjalisty, więc momentalnie byłam zaintrygowana i wiedziałam, że chcę to przetestować, zobaczyć, o co chodzi w tym planerze. I w związku z tym dzisiaj opowiem Wam troszeczkę o książce, troszeczkę o planerze i ogólnie o tym, czym dla mnie jest esencjalizm i jak on łączy się, jak on się wiąże z minimalizmem. Według mnie esencjalizm i minimalizm są do siebie bardzo podobne i nawet wzajemnie mogą się uzupełniać. Bez esencjalizmu minimalizm według mnie staje się tylko takim nurtem estetycznym, a dla mnie minimalizm jest czymś o wiele większym. Jest to taka idea, która wybiega poza tylko i wyłącznie estetykę. Mianowicie chodzi tutaj o sztukę mówienia nie, tak w bardzo ogólnym oczywiście rozumieniu minimalizmu i esencjalizmu. Ja kiedyś zupełnie nie potrafiłam mówić nie. Zgadzałam się na wszystkie projekty, na wszystkie propozycje.
Miałam bardzo mało czasu, byłam ciągle zajęta, wydawało mi się, że tak należy. Miałam takie poczucie, że chcę robić wszystko, tak? Chcę mieć sukces w pracy, chcę mieć jakieś super hobby, chcę podróżować, chcę malować, grać na ukulele, biegać, jeździć na rowerze. Chciałam wszystko, natomiast nie możemy mieć wszystkiego, o czym autor pisze w tej książce. W życiu chodzi o to, żeby umieć z pewnych rzeczy rezygnować, bo za każdym razem, kiedy my mówimy tak jakiejś jednej rzeczy, jakiejś jednej propozycji, mówimy nie innym. I w minimalizmie jest podobnie, tak? My uczymy się świadomie odmawiać, świadomie kwestionować to takie automatyczne zgadzanie się na wszystko. On pisze w swojej książce między innymi, że nieesencjaliści reagują automatycznie na najnowszy pomysł, wykorzystują bez namysłu nadarzającą się okazję albo odpowiadają na ostatniego maila. Esencjaliści świadomie tworzą przestrzeń dla eksploracji i rozmyślań. Próba takiego wyeliminowania z życia automatycznych reakcji, tak? Widzimy promocję w sklepie, kupujemy, tak? Ktoś w domu ma firanki, my też mamy w domu firanki. Ktoś proponuje nam jakiś projekt, proponuje nam dodatkowe zlecenie, które przyniesie nam pieniądze, więc wydaje nam się, tak, to jest coś dobrego, ale zaniedbujemy na przykład w tym momencie życie rodzinne. To wszystko mogłoby być opisem zarówno esencjalizmu, jak i minimalizmu, przynajmniej według mnie. W każdym razie ta książka bardzo zmieniła moje podejście do mówienia nie i ja zaczęłam dzięki niej rezygnować z wielu rzeczy. Ja kiedyś, oprócz tego, że pracowałam na początku mojej kariery zawodowej, nie zarabiałam za dużo pieniędzy, więc łapałam się różnego rodzaju zleceń dodatkowych, pisałam różne teksty na blogi, robiłam tłumaczenia, robiłam redakcje, robiłam nawet jakieś małe strony internetowe. Wszystko, co gdzieś tam przyniosłoby mi jakieś pieniądze. I wydaje mi się, że gdybym nadal robiła te wszystkie rzeczy dookoła, to nie byłabym zawodowo w tym miejscu, w którym jestem teraz. Moja praca jest właściwie jedynym moim źródłem dochodu obecnie. Natomiast to, że ja byłam w stanie skupić się właśnie na tej jednej rzeczy, przestać rozdrabniać, rozmieniać swój czas, swoją energię na inne poboczne projekty, chyba sprawiło, że gdzieś tam w tej pracy dobrze mi idzie. <laughs> Tak przynajmniej mam taką nadzieję, że nie tylko ja tak sądzę. Ogólnie mówienie nie w naszej kulturze nie jest mile widziane. Mam też wrażenie, że w szczególności kobietom nie wypada powiedzieć nie. Jeżeli mówimy nie, odmawiamy wykonania jakiejś rzeczy, to w szczególności właśnie w takim kontekście zawodowym, to może to być w bardzo różny sposób postrzegane jako lenistwo, jako niechęć, jako brak kompetencji. To są zazwyczaj takie właśnie negatywne sposoby postrzegania tego nie. Natomiast rzadko się gdzieś tam zauważa pozytywną wartość, tak, tej asertywności, tego, że my potrafimy postawić granice, powiedzieć nie, nie podejmę się tego projektu, dlatego że chcę skupić całą swoją energię mentalną, intelektualną na moim obecnym projekcie w pracy i tutaj gdzieś tam wzrastać. Dzięki tej książce ja nauczyłam się mówić nie. Oczywiście to jest ciągły proces, ja cały czas muszę to kontrolować. Wydaje mi się, że właśnie wydanie tego planera to świetna okazja dla mnie, żeby wrócić do tej książki, przeczytać ją jeszcze raz właśnie z perspektywy dłuższego czasu i zweryfikować właśnie jak to u mnie wygląda, co się zmieniło. Dobrze, a zatem jak wygląda ten planer? On przede wszystkim ma taki wstęp, wprowadzenie, gdzie możecie dowiedzieć się właśnie takie najważniejsze rzeczy, które też znajdziecie tutaj w tej książce. Natomiast tutaj jest miejsce, gdzie jest wyjaśniony esencjalizm, tak? Więc nawet jeśli nie macie tej książki, to myślę, że z samym planerem też sobie poradzicie. Są tutaj miejsca, gdzie możemy zanotować sobie nasze różne rozmyślania dotyczące priorytetów i ta część, właśnie ten wstęp pomaga ustalić sobie taki swój priorytet życiowy, odnaleźć może te obszary, które pochłaniają naszą energię, ale nie są dla nas de facto ważne, nie są zgodne z naszymi wartościami. Więc na pewno jest to takie fajne miejsce, gdzie można sobie dużo przemyśleć właśnie za pomocą pisania. Ja wielokrotnie mówiłam o tym, że pisanie bardzo pomaga gdzieś tam sobie poukładać pewne rzeczy, ustrukturyzować myśli, które często gdzieś tam się kłębią. Natomiast jest tutaj w tym planerze jedna nowa, ciekawa dla mnie bardzo rzecz, mianowicie kwartalny, samotny wyjazd. To jest coś, co bardzo, bardzo ze mną rezonuje. Ja chyba już parę razy też na tym kanale wspominałam o tym, że bycie samemu ze sobą, ze swoimi myślami jest dla mnie umiejętnością ważną, wartościową i taką umiejętnością, którą warto doskonalić. I myślę, że wiele osób nie czuje się komfortowo z takim byciem samemu, a zwłaszcza jeżeli chodzi o taki wyjazd, tak? Wyjeżdżamy na weekend sami, siedzimy sami w hotelu, co mamy robić, tak? Wielu ludzi to przeraża, wiem to też po Waszych różnych komentarzach, które zostawiacie pod moimi filmikami z wyjazdów, tak? Ja zazwyczaj jeżdżę sama i dla mnie to jest świetna okazja, żeby pobyć ze sobą, zastanowić się troszeczkę nad swoim życiem, spojrzeć tak z dystansu.
Kiedy jesteśmy z kimś na wyjeździe, tak, to zazwyczaj rozmawiamy z tą osobą, nie ma takiego miejsca na wewnętrzną jakąś autorefleksję. I autor zachęca tutaj, żeby raz na kwartał, to jest bardzo ciekawe moim zdaniem, robić sobie właśnie taki wyjazd i wybrać się na jeden dzień, na 2 dni, pobyć ze sobą i poświęcić ten czas w 100% na autorefleksję, na zastanowienie się nad swoimi priorytetami, nad swoimi celami, nad swoim życiem, gdzie jesteśmy, gdzie chcielibyśmy być. Uważam, że to jest świetne, naprawdę świetny pomysł. On tutaj pisze, że to jest taka okazja do oderwania się od reaktywnego ciągu spotkań, tak? Od takiego reaktywnego stylu życia. My często przez życie właśnie idziemy na zasadzie takiej reaktywności, czyli my reagujemy na to, co nas spotyka, na to, co ktoś do nas mówi, na to, co ktoś robi, o co ktoś nas prosi. To są wszystko reakcje nasze na inne rzeczy dookoła. Natomiast chodzi o to, co my tak naprawdę chcemy, tak? Także bardzo podoba mi się, że on tutaj o tym wspomina. Uważam, że to jest świetne narzędzie. Wiem, że wielu biznesmenów, nie wiem, Bill Gates robi takie wyjazdy. Także myślę, że coś w tym jest. Natomiast w dalszej części mamy po dwie strony właśnie na każdy dzień. One nie są datowane, więc możemy zacząć w każdym momencie roku, miesiąca, tygodnia. I mamy miejsce, gdzie możemy sobie właśnie zapisać jakąś refleksję, możemy sobie rozplanować nasze projekty. Są tutaj podane metody, jak to zrobić najlepiej. Nie będę Wam wszystkiego zdradzać. Myślę, że jest to bardzo fajne narzędzie, jeżeli na przykład pracujecie tak jak ja zdalnie, tak? Pracujecie w domu, gdzie w szczególności bardzo ważna jest dobra organizacja, samodyscyplina i taka umiejętność zarządzania sobą w czasie. Też coś, o czym autor tutaj pisze w książce, tak, że my jesteśmy otoczeni tyloma różnymi bodźcami, zaproszeniami, komunikatami, że coraz bardziej ważne staje się, jak my jesteśmy w stanie zarządzać tym wszystkim, jak jesteśmy w stanie zarządzać tymi wszystkimi sygnałami, które do nas dochodzą. Coś, co kiedyś nie było tak potrzebne, tak? I tak samo ten nadmiar, który nas otacza, możemy właśnie przyłożyć znowu do minimalizmu, tak? I to jest bardzo ważne, żebyśmy widząc te wszystkie rzeczy dookoła, piękne, fantastyczne rzeczy, które mają nam pomóc, które mają poprawić naszą jakość życia, żebyśmy umieli zatrzymać się, spojrzeć i wybierać po prostu świadomie spośród tych wszystkich propozycji, tak? Tych wszystkich produktów, tych wszystkich rzeczy, tych wszystkich ubrań, które nas otaczają, które wołają do nas, tak? Kup mnie, Ja zmienię Twoje życie na lepsze i tak dalej, żebyśmy potrafili po prostu przesiewać to przez właśnie takie sito swoich własnych wartości. Na początku przywołałam cytat, który pojawia się w tej książce poetki Mary Oliver. Powiedz, co zamierzasz zrobić ze swoim jedynym dzikim i bezcennym życiem. I to piękny cytat i myślę, że warto po prostu się zastanowić nad tym, tak? Bo to jest taki banał, że każdy z nas ma jedno życie, tak? Mamy ograniczony czas. I myślę, że warto nauczyć się wykorzystywać ten czas jak najlepiej, tak? I nie mówię tego w kontekście jak najbardziej efektywnie, ale wykorzystać po prostu zgodnie z tym, co jest w nas i jakie my mamy wartości. Ja myślę, że właśnie dzięki tej książce, dzięki temu planerowi, który będę właśnie używała do planowania sobie mojej pracy, dojdę do odpowiedzi właśnie, co zamierzam zrobić z tym moim jedynym dzikim i bezcennym życiem, bo nie ukrywam, że to jest takie pytanie, które jest dla mnie ważne i ciągle je sobie zadaję. Także bardzo, bardzo polecam Wam książkę, bardzo polecam Wam planer. Myślę, że to jest świetne narzędzie, jeżeli minimalizm jest czymś, co jest Wam bliskie, a nie znacie jeszcze esencjalizmu, to jest to świetne do niego uzupełnienie. Dzięki wielkie, że obejrzeliście ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Dajcie znać, co sądzicie o esencjalizmie, czy czytaliście książkę, co o niej sądzicie, czy również zmieniła w Waszym życiu coś na lepsze. Bardzo jestem jak zawsze ciekawa Waszych opinii. Jak zawsze bardzo dziękuję za wszelkie polubienia, za subskrypcję mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!